Jesteśmy Tabanda, grupa projektowa, przyjechaliśmy z Gdańska do Was. Jestem ja, Małgosia, jest Tomek i jest Filip.
Rzeźba będzie bardzo ładna, bo to kula ziemska chyba Kopernika, może Maria Curie Skłodowska, może jakiś pierwiastek, może coś, no.
Jak dla mnie to będzie jakaś planeta.
Jest to przedstawienie, powiedzmy, nasze artystyczne w przestrzeni publicznej Związku Polonu, który Maria Skłodowska - Curie odkryła i dzięki temu odkryciu również dostała Nobla. Ta instalacja ma jak gdyby wciągnąć przychodnia w siebie, w swoją strukturę, w ten pierwiastek polonu. Będą siedziska, elektrony na orbitach.
Pomalować dobrym lakierem, najlepiej ksylodekorem. Tylko nie kupowanym w Polsce, tylko trzeba kupić w Niemczech, to jest dużo lepszy i deszcz nie popsuje.
Sklejka jest wodoodporna, także nic się nie martwcie, postoi tutaj trochę. Do następnego 11 listopada.